Chciałybyśmy pokazać, że w walentynki nie kochamy tylko drugiej osoby, ale przede wszystkim najważniejsze w tym wszystkim jest pokochanie samego siebie. I to dzisiaj też chcemy pokazać młodzieży, która odważyła się przyjść na te warsztaty. Są to pierwsze warsztaty tak naprawdę otwarte, dlatego wiadomo, nie ma aż takiego rozgłosu. Dzieciaki jeszcze od nas nie słyszały, ale przede wszystkim dzisiejsze warsztaty miały na celu uświadomienie tej młodzieży, że to, że są walentynki, to, że nie mają swojej drugiej połówki, które jest <laughs> tak powszechne w tych czasach, to żeby po prostu zrobiły coś dla siebie, pokochały siebie i znalazły tą drogę do samorozwoju. Nasz projekt przede wszystkim ma na celu pokazanie młodzieży, jak się rozwijać, jak znaleźć swoje mocne strony, pokazać, w którą ścieżkę obrać, żeby rzeczywiście pójść w krok do tego samorozwoju. Mamy świadomość tego, że w dzisiejszych czasach młodzież po prostu boi się rozwijać, nie wie, co robić. Bardzo dużo czasu spędzamy w mediach społecznościowych, spędzamy w telefonach. Nuda jest zabijana właśnie poprzez różne komunikatory. Dlatego nasze warsztaty, tak jak dzisiaj, mają na celu wędrówkę ku samopoznaniu.